Witam Was serdecznie na kanale TORYwolne po dość długiej, bo chyba dwuletniej przerwie od y, nagrywania. Czasami pojawiały się jakieś materiały, ale to dlatego, e, że po prostu złapaliśmy pewne wypalenie, nie wiem jak to nazwać, brak weny do nagrywania i, i stąd ta przerwa. Lecz teraz e, wracamy z pełną parą, wracamy w nowej trochę odsłonie, w nowej scenerii i w delikatnie zmienionym składzie, ale to za chwilę się przekonacie. Dzisiejszy odcinek to moja szóstka marzeń, ale nie będzie to moja szóstka marzeń, tylko szóstka marzeń naszego gościa, którego za chwilę zobaczycie.
Cześć wszystkim, jestem Mikołaj. Dzisiaj jestem gościem w programie TORYwolne. Myślę, że będę pojawiał się tutaj coraz częściej. Dzisiaj nagramy moją szóstkę marzeń. Moją szóstkę marzeń zaczniemy od zawodnika, który nie mógł się w niej jakby nie znaleźć na ten moment. Jest to Csongor Barań, Serb, wielokrotny mistrz świata, aktualny zawodnik klubu S K K Trestena Starek. Posiada on aktualny rekord świata siedemset trzydzieści osiem kręgli, ustanowiony w Polsce w Tarnowie Podgórnym. Zawodnik, który grał tak naprawdę w wielu dobrych ligach, teraz w Interlidze, wcześniej grał w lidze chorwackiej, w lidze serbskiej, w K K Belgrad. Csongor jest zawodnikiem, który potrafi na siebie wziąć ciężar meczu, wznosi presję w wielu ważnych meczach, co pokazuje aktualnie grając w Trestenie, często jest wystawiony w trzecim bloku, dlatego właśnie stawiam na Csongora. Drugim zawodnikiem, na którego postawię, jest Tamás Kiss, Węgier aktualnie grający dla reprezentacji Włoch, zawodnik klubu K K Neumarkt. Tamasz gra tam od dwa tysiące trzynastego roku i co roku zostają mistrzami Włoch, co pokazuje, że jednak znosi presję grania w najlepszym klubie w kraju na wysokim poziomie. Neumarkt wielokrotnie dociera do finałowej czwórki Ligi Mistrzów razem z nim w składzie. Tamasz przed Csongorem Baraniem był rekordzistą świata w kręglarstwie klasycznym. Ustanowił to wynik siedemset trzydzieści cztery kręgle w Brnie w dwa tysiące czternastym roku. Tamasz jest osobą, która radzi sobie na wielu wymagających kręgielniach. W tym roku w Bolzano zagrał wynik siedemset dwa kręgle. Rok temu w Zalaegerszegu na kręgielni, na której się tak naprawdę wychował, zagrał siedemset czterdzieści jeden kręgli, co pokazuje też jego psychikę oraz mentalność w sporcie. Kolejnym zawodnikiem, na którego postawię, jest Czech, zawodnik Slavoja Praga Jarosław Hażła. Jarosław jest tak naprawdę zawodnikiem, który gra bardzo powtarzalnie w swojej lidze, posiada cały czas topowe średnie na kręgielniach czeskosłowackich, które też wymagają dobrej techniki oraz powtarzalnego grania. Wielokrotnie jego wyniki wyciągały mecze Slavoja. Jest reprezentantem Czech. Posiada srebrny medal z Mistrzostw Świata w Brnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Posiada srebrny medal z Mistrzostw Świata w Brzeźnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i dlatego właśnie znajduje się w moim składzie, gdyż też jest zawodnikiem klasy międzynarodowej, o którym się jednak wcale dużo nie mówi. Kolejnym zawodnikiem będzie Bojan Wlakewski. Jest to Macedończyk grający dla reprezentacji Chorwacji, aktualny reprezentant klubu Hallbergmoos. Posiada on rekord z Bundesligi, siedemset pięćdziesiąt osiem kręgli ustanowiony na kręgielni w Mörfelden. Bojan również, tak jak wcześniej mówiłem, Csongor grał w wielu dobrych ligach europejskich. Aktualnie Bundesliga w Hallbergmoosie, Zapresić w lidze chorwackiej, Composites Neunkirchen w lidze austriackiej, Makpetrol Skopje w lidze macedońskiej. Posiada olbrzymie doświadczenie, które u niego procentuje w wielu ważnych momentach, na przykład tak jak na Mistrzostwach Świata w Tarnowie Podgórnym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to razem z Chorwatami sięgnął po tytuł drugiego wicemistrza świata. Następnym zawodnikiem będzie Polak, też wybór nieoczywisty, Piotr Kieliba, mój aktualny klubowy kolega. Piotr jest zawodnikiem, który lu-, również grał w wielu dobrych klubach, co prawda za granicą nigdy nie zagrał, ale w Polsce. Grał w Dziewiątce Wronki, w Polonii Leszno, aktualnie gra w Stali Robitech Pleszew. Jest osobą, która potrafi dużo wnieść do drużyny mentalnie, potrafi dobrze podpowiedzieć innym zawodnikom, naprowadzić ich styl gry na właściwe tory. Piotr również brał udział w dużej ilości mistrzostw świata. Ostatnim jego dużym turniejem były Mistrzostwa Świata w Rokicanach w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Piotr jest zawodnikiem legitymującym się rekordem życiowym sześćset sześćdziesiąt trzy kręgle. I ostatnim wyborem będzie zawodnik również z Polski, Dawid Strzelczak, zawodnik Alfy Wektor Tarnowo Podgórne. On posiada rekord życiowy sześćset osiemdziesiąt osiem kręgli, ustanowiony właśnie na kręgielni w Tarnowie Podgórnym. Jest też wielokrotnym zawodnikiem, który jeździł na imprezy międzynarodowe, czy to na Puchary Świata, czy na Mistrzostwa Świata. Z Alfą co rok, praktycznie co roku jeżdżę na drużynowy Puchar Świata, przez co też posiada olbrzymie doświadczenie międzynarodowe, które potrafi również, również przekazać innym zawodnikom. Jest też trenerem oraz selekcjonerem młodzieżowych kadr narodowych w Polsce. Jest osobiście moim następnym kandydatem do osiągnięcia wyniku siedemset plus w Polsce, gdyż bardzo mi się podoba jego rzut, jest bardzo powtarzalny i na wielu kręgielniach przynosi mu na, naprawdę dobre wyniki. Mamy już szóstkę zawodników, która myślę, że nie jeden mecz by wygrała i mogłaby postraszyć w wielu ważnych momentach. No i trener, który będzie sprawował nad nimi pieczę, to będzie Niemiec, Timo Hoffmann, trener y, drużyny Rot-Weiss Zerbst, wielokrotnego mistrza Niemiec. Osobiście jest zawodnikiem, który w Zerbście gra ponad dwadzieścia lat. Wiele z tą drużyną osiągnął jako zawodnik i teraz jako grający trener. Potrafi się wcielić w rolę zawodnika, ponieważ cały czas jednak jest czynnym zawodnikiem i myślę, że będzie to prawidłowy wybór, który by tą szóstkę przypilnował, dużo by podpowiedział oraz dużo z nią osiągnął. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, film, że film był interesujący oraz miło się go oglądało. Zachęcam do dania łapki w górę oraz zapraszam do oglądania następnych filmów.